Hu, e. Nie wiem, czy łapię. Wybierz taśmę. Prolog. Okej. Zobaczymy, na czym to polega. Mam nadzieję, że będziemy łapać. No nie jestem pewien. Okej. Mhm. Widziany dwadzieścia siedem czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Okej. Temat Robert Chen, osiemnaście. Osoba zginie ostatnio widziana, usunięta. Damn. A, mogę myszką pomijać. Poniższy materiał został odzyskany z osobistej kamery ręcznej Viewmaster H, H V. Ej! <laughs> Ja tak nie czytam szybko. Czekaj. Łapię? Wait. Ej, nie łapię mikrofonu. Wait.
You work this thing.
Ej, nie łapie mi. Prawy przycisk. Aha. Okej, przybliżam.
Gonna need my flashlight.
Damn. Okej, lewym przyciskiem interaktuję. Przeładować. Latarka.
Fresh batteries.
Okej. Wziąć klucz do dwana. Ej, ale... Jeśli na dół furgonetki. A. O, ja tak się to otwiera.
I'll find you, Maymay.
Wziąłem gazeta. Przeczytaj kodeks. Okej. Okay. Tajemnica... Tajemnica... Tajemnica? Tajemnicza powinno być. Tajemnica pogłębia się w sprawie zaginionych dzieci. Szkoła zamknięta wcześniej, wcześniej na lato. Uczniowie zaginęli podczas zajęć szkolnych. Damn. A co go mam rzucić? E. Okej. Damn.
Power's off. Gotta find the breaker.
Znajdź pokój. Hu. No ej. Aha. Mikrofon mi nie działa. Ojej, a to się otwiera głupio. Czekaj, to jest znajdź pokój dla wyłączników?
There it is.
Ja pier- Halo?
To jest. Poziom generowania. A to jest głupie. O, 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 ojej, panie, panie, panie. Panie, uspokój się. Ej, ale... Ale mikrofon nie działa. Panie. Ty, mam ciało, e, cień. Jo, mam nogi. Nogi mam. Nie, niesamowite. Ale mikrofon mi nie wyłapuje. Nie jest tak, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Dobra, możemy teraz zagrać.
Where am I?
Gościu, ty się przejmujesz, gdzie jesteś, a ja się przy, ps, przejmuję swoimi...
I get the biz, I got beef in the cook, bitch, fall down and bitch, they sit on my wrist, they said it one time, they give us some cheese.
Powinniście wytrzymać. Ja nie wiem. Ja, ja na razie chcę się żegać od tego. Jo, mogę wziąć krzesło. Jeb, rozwalamy całą szkołę. Jeb, rozwalamy całą szkołę. A, to ode mnie jest, na zewnątrz. Halo? Nauczyciel serio musi aż tak cienko stać? What the fuck? Co to za odległość od... O, czekaj. O. Od biurka a do, obra do obrazu. Do tablicy. Ale głupie. Ja jestem pewien, tutaj rytuały były. A, my... aha. Rozumiem. Co tu się stało? Halo? Słyszałem jakiś dziwny dźwięk i mnie to niepokoi. Nie mogę otwierać. Ja, nie, ja, ja zbytnio obiektywu nie znam. W sensie nie rozumiem, co mam tu robić. Po kiego ci to było, typie? Po kiego ci było tu wchodzić? Halo? Kto to puknął? Nutnik do jajek. For what? Pozycja pięćset pięćdziesiąt pięć, wait, najpierw to. Nie. Czekaj. Co to jest?
Nie ufam temu. O. Ile czytania! Ja walę, dobra. Numer artykułu pięćset pięćdziesiąt pięć. Poziom uprawnień cztery. Rodzaj zjawiska, zjawiska niebezpieczne. Opis. Ark pięćset pięćdziesiąt pięć. To humanoidalna anomalia mająca około siedem stóp. Damn. Wyróżniająca się niepokojącą głową, przypominającą przesadnie zdeformowane ucho. Istota ta wykazuje wrogie usposobienie. Wobec ludzi wykazuje znaczny poziom inteligencji. Ark pięćset pięćdziesiąt pięć jest pozbawiony narządów ocznych i środków do postrzegania światła, co zmusza go do polegania wyłącznie na swoich wzmocnionych zdolnościach słuchowych w celu wykrywania i interpretacji zmysłowej. Damn. Mocny. Anomalie, anomalne właściwości. Ark pięćset pięćdziesiąt pięć charakteryzuje się ofensywną strategią skupiającą się na rozmieszczeniu pułapek, głównie czerwonych balonów namierz- namierzających ciepło, znaczonych jako Ark pięćset pięćdziesiąt pięć B. Balony te są strategicznie rozmieszczone przez Ark pięćset pięćdziesiąt pięć. What the fuck? W kluczowych obszarach takich jak korytarze i wąskie ga- gardła? Okej. Służąc jako środek do wykrywania obecności potencjalnych celów. Warto zauważyć, że podczas scenariuszy testowych Ark pięćset pięćdziesiąt pięć wykazał zdolność reagowania na bodźce słuchowe pochodzące od, e, z dalekości do jednego metra, e, kilometra, D M. Dokładnie śledząc źródło fikcyjnych dźwięków, co więc Ark pięćset pięćdziesiąt pięć zademonstrował wykorzystanie techniki echolokacyjnych do identyfika- identyfikacji potencjalnej ofiary w swoim bezpośrednim sąsiedztwie. <sighs> Odzyskanie i zabezpieczenie. Ark pięćset pięćdziesiąt pięć został pomyślnie odzyskany z tajnego cyrku znajdującego się w zredag- zredagowano, gdzie wykorzystano go jako anomalny e, spektakl podczas występu. Uwagę zakonu przyciągnięto na tę istotę względem na raport o niewyjaśnionych zniknięciach i osobliwych obserwacjach w okolicy. Po operacji odzyskania Ark pięćset pięćdziesiąt pięć zachował się agresywnie w stosunku do personelu Ark. <clears throat> Wykorzystując swoje możliwości i rozstawienia pułapek w żarliwej próbie ominięcia protokołu przechowy... Co? Przechowawczych. <clears throat> Wiedziałem, że to coś zrobi. Teraz nie wiem, czy chce się ruszyć.
Okej, wykrywa tylko dźwięk mój mikrofonu to. A nie, czekaj, tu nic tu nie ma. Run, hide, escape. Nie gadać mi tak, no kurde, no się tylko stresuję. Kto to walnął? Pytam się. Kurde. No kat.
This needs a key.
Aha, dobra. Jeszcze on nie prze... Aha, on do tego mówi. Mam większe ciśnienie niż powinien mieć, nie? Takie z siedemdziesiąt może ma. siedemdziesiąt to jest normalka, osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt. I mean, get the point, nie? Mogę tu zejść?
This needs a key.
Aha. Winda potrzebuje klucza od kiedy? Ja się pytam. Nie, zły przedmiot. Hmm, kolejny. Eee. Mogę zapisać? Nie, fuck. Dobra. Rozumiem, że jestem udupiony ze względu na to, że przeczytałem to coś. A jestem raczej w takim budynku. To co jest? O, poskoczyli do stu coś ciśnienia. O, fuck. Masz mi kartkę? Obudziłem się e, za wcześnie.
Dobra, baby. Możesz zamknąć mordę? Puściłem mu, zalecimy. Uda mi się. Uda mi się. Nie będzie Niemiec pluć nam w twarz. I nadzieję ci germanić. Nie pamiętam dalszej części. <laughs> Jesteś tu? Dobra, wyjebany w ciebie. O, fuck. <laughs> Okej. Okej. <laughs> Fuck. <laughs> O, fuck. Czy ja mówię coś o mikrofonie? Mówię coś o mikrofonie? Nie, mam się na nią patrzeć, okej. Zjemy myślisz, że ci nie widzę? Hm, ale debil. Kurde, ale to szybkie gówno. Aha, czyli co bym nie zrobił, to i tak tam będzie stać. Jebań. Czekaj. Wait, no to zrobimy tak, wait. Pierdolę, powiedziałem. <clears throat> Hehe, właśnie na ryj. Hehe, możesz mi pocałować w dupę. Co? Zabiło mnie to? To mnie zabiło? <laughs> Ja myślę, że jest to wolny. Ziemię zrespiło. Takie lekko pytanko. I mean, windy nie mam nagle. A.
<laughs> Dobra, puszczam muzykę głośniej. Co to jest? The Library. Okej, jednak chyba chcę ten dźwięk gry. E, kurwo! E! E! Ty! E! E! O Boże! <laughs>
Meanwhile.